Jest mi bardzo miło, że spośród 260 uczniów, którzy rozpoczęli przygodę w styczniu, to wy jesteście tą piętnastką tutaj na jednej sali, piętnastką piętro wyżej, która doszła do etapu finałowego. I wam się już taka nagroda należy za to, że jesteście finalistą. Natomiast na pewno ktoś spośród was będzie laureatem, czyli kimś, kto zdobędzie albo pierwsze, drugie, trzecie miejsce. I jak pamiętacie, są też dwa wyróżnienia, czego bardzo wam życzę, żebyście to osiągnęli. Ale wiadomość z ostatniej chwili, sprawdzone testy, piękne wyniki, osiągnięte bardzo duże. Chciałem przywitać w tym miejscu, w Centrum Edukacji Nauczycieli w Koszalinie, Jego Ekscelencję księdza biskupa Zbigniewa Zielińskiego, ksiądz dyrektor Wydziału Katechetycznego Kurii Diecezji Koszalińsko-Kołobrzeskiej, ksiądz Dariusz Wypych oraz pani Izabela Suckiel, która reprezentuje ten budynek, tą instytucję, czyli Centrum Edukacji Nauczycieli w Koszalinie. Witamy serdecznie. I jest również z nami pani Alicja, która zapoczątkowała.
I dziękuję również panu Kazimierzowi, który kontynuuje tą piękną tradycję i ściąga tak dużo osób. Proszę Państwa, Centrum Edukacji Nauczycieli swoim zasięgiem obejmuje tak zwane dawne województwo koszalińskie, ale diecezja jest dużo szersza. I w związku z tym bardzo się cieszymy, że dzięki temu konkursowi są z nami również przedstawiciele innych regionów, i Piły, i Wałcza, i Słupska, i okolic, więc to jest też zasługa tego konkursu, że Państwo mogli przyjechać, że mogli zobaczyć nasze centrum i może również poprzez inne, że tak powiem, drogi nawiązywać tą współpracę. Gratuluję wszystkim udziału i zwycięzcom oczywiście, laureatom, wszystkim, którzy otrzymają nagrody.
Dobrym zwyczajem takiej zdrowej konkurencji. To jest bardzo, bardzo dzisiaj cenne i wartościowe, tym bardziej jeszcze w tym takim kontekście wiedzy o Panu Bogu szeroko, szeroko pojętej.
Zatem
I wam, drodzy uczestnicy. I już teraz chcę z całego serca pogratulować tym, wszystkim, którzy wzięli udział w tym konkursie. W moim rozumieniu to już jest wielka frajda. Sama ta odwaga do stanięcia do pewnej rywalizacji, ale też i sprawdzenia siebie samego, swojej zdolności, skłonności do uczenia się, do stawania w szranki z innymi, sprawdzenia się właśnie w ten sposób. Dzisiaj bardzo wielu ludzi mówi odważnie, ale nie zawsze odważnie postępuje. Dlatego tym bardziej życzę wam, gratuluję wam tego odważnego postępowania. Dziękuję katechetom, którzy wam w tym towarzyszyli, przygotowywali, tak jak tylko potrafili, szczerze i wzmacniali.
Karina Koszarek, pani Katarzyna Kaźmierczak, pani Ewa Koniec, więc wielkie brawa, podziękuję, pani Kinga Pawłowska, ksiądz Wojciech Panek, pani Anna Zajączkowska-Grzysz i też wyjątkowe brawa. Poproszę panią Alicję Koniec. Antonina Kaczmarek, Zespół Państwowych Szkół Muzycznych w Koszalinie. Mateusz Wiśniewski, Publiczna Szkoła Podstawowa w Słupsku. Murawska, przepraszam, Szkoła Podstawowa nr 3 w Pile. Zdobywając wyróżnienie, zdobyła Nina Wicik, Szkoła Podstawowa nr 3 w Białogardzie. Szymon Kaczor, uczeń Szkoły Podstawowej nr 7 w Szczecinku, zdobył tytuł laureata, zdobywając wyróżnienie. Hanna Dudek, uczennica Szkoły Podstawowej nr 3 w Słupsku, zdobyła tytuł laureata, zajmując trzecie miejsce. Drugie miejsce i tytuł laureata zdobył Jan Kowalski, Szkoła Podstawowa nr 1 w Wałczu.
Z daleka opłacało się.
Jan Kowalski to nie jest przykładowy
Pierwsze miejsce zdobywa uczeń Podstawowej Szkoły Integracyjnej nr 21 w Koszalinie, Jakub Małyska, zdobywając tytuł laureata.
Proszę bardzo.
W tamtym roku był drugi.
Drugi teraz pierwszy. No teraz super się Gratuluję.
Nadia Głowacka, uczennica Szkoły Podstawowej nr 1 w Wałczu, zdobyła tytuł laureata, zdobywając wyróżnienie. Jan Antoniak, Szkoła Podstawowa nr 1 w Wałczu, zdobył tytuł laureata, zdobywając wyróżnienie. Agata Chodyńska. Nadia Filipowska, uczennica Szkoły Podstawowej nr 3 w Koszalinie, zdobyła tytuł laureata, zajmując drugie miejsce.
Ja dzisiaj egzaminy, egzaminy.
I została tylko jedna osoba na sali, która nie ma nagrody. To jest Piotr Kowalczyk, uczeń Szkoły Podstawowej nr 3 w Sławiu. Zdobył pierwsze miejsce i tytuł laureata. Za chwilę zrobimy zdjęcia.
Najlepsze gratulacje. Który patrzeć?